Uwaga, znajdujemy się teraz w miejscowości Bobrówka. Przy samej granicy, przy samym płocie. I to jest sam słup graniczny, tam jest jego białoruski kolega. To wiadomo, tu gdzie stoją te słupy, to jest pas drogi granicznej, więc tu chodzić nie można. Tu kiedyś był zwykły płot, było ogrodzenie, tu była taka ławeczka, tu taka miła starsza pani była, co zawsze miłośnik ją serdecznie pozdrawiał. Nie ma już teraz w tej chwili tej ławeczki akurat tutaj. Tu była taka kiedyś pętelka, że można było tędy zawrócić. Teraz jest to rozjeżdżone, bo zaorane, zasypane piachem, żwirem, więc nie można. No i tu wszędzie są kamery niestety. Więc już tam do polskiego słupa podejść nie można. I zawsze była taka miła pani, jak wspominał ten <laughs> znajomy miłośnik z Warszawy, że nikt nie chciał się przywitać, bo ludzie są na Podlasiu bardzo otwarci. To już akurat też znam, bo doświadczyłem to, bo mam rodzinę na Podlasiu zresztą. Akurat. No, teraz trochę się bardzo zmieniła ta Bobrówka. Jeszcze przed budową tego słynnego ogrodzenia. No i tu, gdzie jest ta droga, był pas drogi granicznej. Tak jak już w poprzednim filmie widziałem, i teraz pas drogi granicznej oddzielają teraz te słupki, gdzie są zamontowane kamery. W tym miejscu to był drut kolczasty, bo ogrodzenie z drutu kolczastego. I przed słupem polskim tutaj, co widzimy, to był pas zaorany. W tej chwili to jest zwykła droga. Po białoruskiej stronie oczywiście nic się nie zmieniło. Tak jak te zielsko tam stoi. To jest taka dróżka akurat po białoruskiej stronie, więc tędy straż białoruska tędy podjeżdża do swojego białoruskiego kolegi, który tu stoi. <laughs> Jesteśmy teraz jak w Big Brotherze. Pełno kamer wszędzie, pod każdym kątem. I tak to wygląda teraz ta wieś. Kiedyś jak byłem tutaj przed budową płotu, mnie Straż Graniczna zaczepiła tutaj. I tu była taka pani pocztę rozwoziła. To mnie ostrzegała, że tu Straż Graniczna tędy jeździ. No akurat miałem okazję spotkać patrol Straży Granicznej. To mnie wylegitymowali tutaj. Jeszcze się pytali, czy ja za białoruski słup nie poszedłem. Nie, nie poszedłem. Dlaczego miałem pójść? Nie jestem samobójcą. Tym bardziej, że normalnie można w ramach ruchu bezwizowego na Białoruś pojechać, więc nie byłoby sensu naginać się, bo i byłby pewnie by zakaz wjazdu. Jakby miał na lewo tą granicę w cudzysłowie przekroczyć, to i tam by mógłbym pojechać nawet na paszport chociażby. No teraz na Białoruś można pojechać w ramach dobrosąsiedztwa na ruch bezwizowy, ale tylko można przekroczyć granicę polsko-białoruską. Nie ma możliwości przekroczenia innej granicy niż polsko-białoruska. Można jechać na przepustkę w ramach ruchu bezwizowego w rejonie przygranicznym. Można też i przez Litwę jechać. Bo teraz po polskiej stronie granicy są ogromne kolejki i rekordziści stali tam na granicy 3 dni. Ja tam rok temu nocowałem w samochodzie, to prawie dobę tam spałem w samochodzie, aż mnie budzili Białorusini, bo trzeba było do przodu pojazd podciągnąć. Rok temu robiłem też zdjęcia, kręciłem też filmiki z tamtej strony akurat. Byłem w kilku miejscach, ale tutaj jeszcze znajomy miłośnik z Warszawy to jeszcze zawsze do Straży Granicznej dzwoni, mówi o swoim przybyciu. Ja akurat tego nie robię. No ale co innego gorzej by było, gdybym, a nie ma możliwości, bo też bariera językowa jest, żeby od tamtej strony informować tamtych strażników. Zresztą nie znam takich przepisów do końca, więc to trochę też jest trochę z nagięciem robione były te filmiki z tamtej strony granicy podczas zeszłorocznego pobytu. I tak to wygląda w tej chwili wieś. Na razie Straży Granicznej po drodze nie było widać podczas tego przyjazdu. No i tak wygląda droga od granicy. Myślę, że jeszcze jedno miejsce odwiedzę dzisiaj. Planuję jechać właśnie w Łopakę Dużą, tam gdzie jest droga lokalna, przy samym płocie obecnie. To trzymajcie się, do zobaczenia za chwilę.